Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź w porękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź w porękę, Maryjo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Bardzo się cieszę, siostry i bracia, że wszyscy tutaj jesteśmy, otaczając naszą Matkę w ikonie jasnogórskiej, która przynosi nam Jezusa. Przeszliśmy, wielu z nas przeszło tę drogę z kościoła parafialnego w Kiekrzu tutaj do kaplicy i domu sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Drogę, którą pewnie będąc tutaj też chodziła siostra Faustyna. Maryja przynosi nam Jezusa i chcemy prosić, aby, aby On nam wszystkim błogosławił, tu zgromadzonym, wszystkim, którzy wokół sanktuarium świętej siostry Faustyny się gromadzą, tutaj się modlą. Naszą modlitwą obejmujemy też panie i dzieci z domu samotnej matki i te, które są tutaj teraz, i te, które przez wszystkie lata funkcjonowania tego domu tutaj mieszkały.
Intencja, którą polecają siostry, to o błogosławione owoce nawiedzenia Matki Bożej Częstochowskiej w Sanktuarium Świętej Siostry Faustyny, o dary i owoce Ducha Świętego dla mnie, biskupa oraz dla wszystkich uczestników naszej wspólnoty eucharystycznej. Ksiądz proboszcz Marian modli się za świętej pamięci Zofię Miśko. Jest to intencja od rodzeństwa z, rodzi- z rodzinami. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, byśmy mogli godnie tę najświętszą ofiarę sprawować. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.